Siemanko, cześć Wam. Dzisiaj przerwa od motocykli, pokażę Wam, co robiłem. Otóż ciąłem sobie drewno na dół, trochę naciąłem, może dużo, może mało. Zobaczcie, piła jest taka, więc no niedużo, ale na 2 miesiące starczy, bo to tylko na podpałkę do pieca. Ale chciałem Wam pokazać piłę. Przy okazji krajżagę po kaszubsku, krajzega. Wygląda to tak. Możecie sobie też taką zrobić sami w domu, to jest samorobna. Ona została zrobiona tak z 2 lata temu. Widzicie, tutaj blat jest grubości 5-6 mm, silnik 2,5-3 kW możecie zastosować i powiem Wam, nie róbcie na paski przełożenia, nie dawajcie silnika tutaj na dół, tylko silnik u góry. Ten dysk zastosujcie tak do 3 kW, 400, 350. Mówię tutaj o średnicy oczywiście i to będzie Wam cięło drewka wszystkie. Wiadomo, takich okrąglaków to nie, ale obrzyny tartaczne, które są tutaj, widzicie, one są pod śniegiem, ja je mam lekko przykryte. One są z góry wiadomo, pierwsze są mokre, a pod spodem wygląda to tak, one są wszystkie suche. Ja tego trochę mam do pocięcia jeszcze, ale to już nie dzisiaj. Tutaj jest nasz piesek. Tam spójrzcie, mam pocięte. Tu nasz ciągniczek stoi. Jak byście się interesowali ciągniczkiem, to możecie poglądać filmiki moje. Będę później dodawać więcej. Kilka już jest, kilka jeszcze dodam na pewno. Więc tak. Robicie sobie blat. W blacie musicie wyciąć taką szczelinę na tarczę. Widzicie, ta tarcza tutaj chodzi praktycznie tam na 2-3 mm od tego. To nie przeszkadza. Sprawdza się dobrze. Silnik mocujecie. Tutaj akurat jest silnik z uchami górnymi, także bez kołnierza on jest lepszy, bo troszeczkę usztywnia ten blat. Dodatkowo go sobie usztywniacie kątowniczkami dookoła. Robicie nóżki, włączniczek. Jakby silnik Wam kręcił w drugą stronę, to wystarczy obrócić fazy, bo to jest silnik trójfazowy, czyli tak zwana siła, potocznie mówiąc. No i w zasadzie to tyle. No. Taką piłę, powiem Wam, możecie sobie zrobić w pół dnia. W pół dnia sobie zrobicie sami silnik jakiś tam stary od maszyny. Każdy, kto mieszka na wsi, na pewno ma. Bo ja wiem, że maszyny różne się psują i takie silniki są. Jak nie, no to do sąsiada podejść, zapytać się, a w ostateczności można kupić sobie taki silnik za 100 zł, 200 i koszt w zasadzie piły wychodzi 300 zł takiej samorobnej, a jakbyście chcieli kupić, no to musicie dać tam tysiaka. No to no chyba lepiej sobie zrobić samemu.
Bo wiadomo, troszeczkę przeoszczędzicie, piły będziecie mieli. Takie drewna na podpałkę. Ja tu mam kocioł tradycyjny, ale z nawiewem, z komputerkiem, także no trzeba podpałkę zastosować pod węgiel. Akurat mój jest taki kocioł, że podpalam od góry, to wrzucam węgiel na spód i drewno na górę podpalam i wtedy to się tam pali przez całą dobę. No ale trochę tej podpałki trzeba mieć. No, cała piwnica była zapełniona, tam już zostało niedużo, także trzeba było dorobić trochę tego drewna. Trochę tam jest, już Wam pokazywałem, w takiej mojej drewutni, też samorodnej, możecie sobie spojrzeć, drewutnia tak wygląda. No taka, wiecie, żeby coś tam było na wszelki wypadek. No i to sobie teraz co pociąłem, wrzucę do piwnicy, to jest takie półsuche. Te obrzyny jak kupicie sobie z tartaku, to też najlepiej kupcie przed latem, żeby przez lato obeschły i latem możecie jeszcze pociąć, wrzucić w piwnicę. No tutaj akurat ja miałem trzy wiązki, tu jest jedna wiązka została, dwie były pocięte. Teraz tą trzecią trzeba pociąć i no i w zasadzie to tyle z tematu drewna. Teraz będę wrzucać, później może jakimś motorkiem się przejadę, no zobaczymy. Tam spójrzcie, mamy nasz pług do śniegu, który się ciągnie za samochodem. On też jest pokazany na filmikach, jak to odśnieża. To jest taki pług, ostatnio odśnieżaliśmy za Golfem czwórką, ładnie odśnieżyło nam. Także no zawsze są jakieś ciekawe filmiki do obejrzenia, zawsze coś nowego. Widzicie, ja tu też nie tylko pracuję przy motocyklach, też się zajmuję takimi pracami domowymi, no także zawsze coś będziemy pokazywać na bieżąco nowego. No tyle na dzisiaj, ja to muszę wrzucić jeszcze do piwnicy, także trzymajcie się, cześć.